Duża złota paczka piłkarzy Prime to była, stary, czaisz? A tak wiesz, a tak się zastanawiam, odpalać nagrywania te dwie paczki czy nie?
No.
Myślę, nie, nie ma po co. <laughs>
A tak.
To jest niesamowite. Niesamowite jest też to, że wróciłem z mlekiem. Hej widzowie, witam bardzo gorąco. Wiem, że nikt nie pytał i pewnie każdy ma to w dupie, ale jakby się ktoś zastanawiał, czemu mnie nie było przez ostatni tydzień, no to powiem wam tylko tyle, że jesień i zima totalnie nie oddają. I ja przez ostatnie 2 miesiące byłem chory przez 5 tygodni i po prostu mam już dość życia. Także mam nadzieję, że tym razem już będę zdrowy i uda mi się utrzymać regularność. Moi drodzy, jak coś, daily już raczej nie będzie do końca roku, ponieważ planuję na początku roku nowy projekt, dlatego filmy najprawdopodobniej do 10 stycznia będą pojawiać się co 2 dni. Może jak uda mi się nagrać trochę więcej, no to czasami będzie codziennie, no ale nie obiecuję. Także patrzę w przyszłość pozytywnie, mam nadzieję, że żadne choróbsko mnie nie dopadnie. No i co, wracamy, także bez zbędnego przedłużania, let's go! W ogóle nie wiem, czy wspominałem o tym, ale dzisiejszy film będzie troszeczkę dłuższy, ponieważ mam naprawdę sporo zapasu nagranego, który wypadałoby wam dzisiaj przedstawić. Moi drodzy, zaczniemy od openingu za 24 tysiące Japońców. Jak widzieliście, tam już wcześniej wyleciał Parejo. Następna paczka, w niej też będzie walkout, pokazuję tylko walkouty, żeby nie było, bo tych paczek było to tam otwieranych ponad 50, a jednak wolę pokazać wam po prostu najciekawsze dropy. W tym przypadku jest to Skriniar, następnie jest to Niemiec, z tego co się nie mylę jest to Hummelsik, dokładnie tak, 8-6. Także też bardzo fajnie tutaj siadło. Następnie mamy Informa w ogóle w walkoucie, tego dawno nie było. Jest to włoski obrońca Bastoni, 72 tempa, średnio grywalny, ale generalnie paczka, która tutaj została wydropiona, jest jakiś starter pack w ogóle obrońców, nie? Trzech obrońców na walkoucie. Następnie mamy Sancho, także są te walkouty, kurde, ale są takie bardzo średnie. Za dużo sobie nie zarobię na nich. Mamy następnie bramkarza z Mediolanu, jest nim Handanowicz, a nie Henderson, co ja gadam w ogóle. Następnie mam Brazylijczyka, ja już w ogóle myślałem, że to Neymar czy coś, a to niestety Casemiro. Następnie znowu, nie dobra, to jeszcze Hiszpan jest. <laughs> To jest Hiszpan z Liverpoolu, tak zwany Thiago. Tutaj też myślałem, że to Neymar, pamiętam, byłem cały ten, a tu się okazało, że jednak to jest Marquinhos. Aczkolwiek Marquinhos i tak na plus, bo Marquinhos jest akurat sporo warty. No i ostatnia paczka, która miała miejsce w tym openingu, która była walkoutem. Znowu był to Brazylijczyk, ja już znowu myślę, może tym razem Neymar, ale niestety był to Alisson. I na takich dropach kończy się opening za 24 tysiące FIFA pointsów. Ja dupce, jak to wygląda w ogóle, stary. Nie wiem, boję się tej karty. To już nie jest, wiesz, taki zakup, tak wiesz, hop siup. <laughs> Jak ten skład wygląda. No kurwa. <laughs> O nie, nie, nie. Tego karnego wykonuje ten pan. <laughs> Gol. Ale fajnie się rusza, podobnie jak Pele. I chyba nie jest aż tak łatwo ten do zmiotnięcia, wiesz? Daj coś. O!
O, nowa karta. Niestety niegrywalna.
PO?
No, z 50 tysięcy może.
Mbabu. Mbabu. Kurde, szkoda. Moja pierwsza nowa karta. O, siemanko. Oho, duży. Na was.
Navas.
O, Arnold.
Arnold.
Siema.
Git.
Ulala. No zrobiło mi się go szkoda, nie? W tym momencie. <laughs> Wyjdzie z tej gry, no nie, biedny. 3-0 w dziewiątej. Kurwo jebana, rób mi loda. Powiedziałem, żeś mi robił loda, więc rób mi kurwo loda. <laughs> Haha, poddał się chuj, widzisz to? <laughs> Nie wiem, czy widziałeś mecz, ale mnie dominował przez 25 minut, dostał dwie szybkie bramy <laughs> i poddał.
Ojoj.
Nowe paczuszki i ikona podstawowa lub pośrednia, tak?
Tak. Nie, no ja myślę, że tam będzie jakiś Pele.
Dobra, nieważne, ostatnia paczka. Pewnie znowu jakieś srebrne gówno wleci. To jest tak zwana wróżba. I wróżba mówi nam, że wyleci nam jakiś Holender.
Cruyff?
Cruyff 2 miliony, nie?
No jakoś tak.
Patrz, dwóch Holenderczyków, nie no stary.
Może być Cruyff, może być Van der Sar, może być Van Persie.
O, Van der Sar bym przyjął. Bardzo chętnie. Może być Van der Sar. No dobra, anyway, no proszę, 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 proszę. Ja już nie. O kurwa mać!
Baby wersja Eusebio.
O ja pierdolę!
Ona jest milion droższa od wersji, którą masz.
Co jest? Niewymienny dzień do... Ej, czemu jest droższy? Co jest?
Bo ma więcej tempa. O 3 chyba.
Ja pierdolę. Dziękuję, gro.
No jesteś 3 miliony na plus w tym momencie.
Dziękuję, kurwa, w końcu, dziękuję. A wiesz, co jest najlepsze? Nie wiem, czy był film z tego, czy nie, ale generalnie u mnie ten pan tutaj <laughs> sobie tak siedzi fajnie. Tylko z tą różnicą, że on jest wymienny. Ja pierdolę! Zajebiście! Eusebio zwykły, wymienny. Miło było cię poznać. Kupiłem go w sumie 2 dni temu. Zapłaciłem za niego 2900, zagrałem nim 22 mecze i strzeliłem im 19 bramek, miałem 7 asyst, więc no całkiem oddawał. A tutaj... Czekaj, 2900, a teraz jest warty... Jeszcze 300 koła do przodu, no ja pierdolę, no i to mi się podoba. Także wystaw na licytację, miło było cię znać, Eusebio, super się sprawdziłeś.
Ale kurwa, jestem tak szczęśliwy. To jest taki strzał gotówki. To co na prawe skrzydło jest kupowane?
Salah za 800 tysięcy, Inform Mbappe za 200 i spłacasz Eusebio.
<laughs> Ja pierdzielę. Moi drodzy, jest aktualnie 5 rano, a ja dopiero zakwalifikowałem się do FUT Champions. Rozegrałem mecze i robimy speedrun gierki. Mam 2 godziny 46 5 minut na to, żeby rozegrać 20 meczy. Cel 8 zwycięstw, pewnie się nie uda. Jeżeli ktoś będzie mnie wygrywał ze mną przewagą dwóch bramek, poddaję od razu, bo nie mam czasu, także let's go! Pierwsza minuta mi wjebał gola. Trzecia minuta, 1-1, siemanko. Wina mi oddał! Jezu! Krebenis best! Jezu, zrób mi loda! Infinite respect dla typa, naprawdę. Że nie wyszedł przy 1-1, tylko już se strzelił tego gola i wyszedł. Pauzę mi dał, dał mi pauzę, ty kurwo, mam wyjebane. Za tą... <laughs> A sam wyszedł! I on wina ma za coś takiego? To jest tak bez sensu grą, kurwa, jeżeli o to chodzi, ma. Oj, podanie, podanie, no proszę! Kurwa! <laughs> Eusebio, jesteś takim kotem, poddajesz to mi w tym momencie. 2-0, no poddasz to? Poddaj to! 3-0 <laughs> w 23. I dalej gra, jest 3-0. Żelazna psychika, ty. Mohamed Salah, no proszę, musisz. I jeszcze, no, połowa minut. Uuu, la la! Dzień dobry, panie Mbappe, 1-0. Proszę poddać tą grę, nie mamy czasu. Jezu, dobra, zasługiwałem na tą bramkę. Uuu, la la, co to był za strzał? 2-1 do pierwszej połowy, ale jak mam być 4, to się cykam trochę. Virgil, ty jebany tempa, ja pierdzielę. On tu jest dla testu, widzowie. On ma 10 gier próbnych. To chyba się na dłużej nie spotkamy, przyjacielu, kurwa. Jebany impostor. Czy naprawdę tracę 80, kurwa, minut i cenne sekundy życia mojego tylko dlatego, żeby przegrać ten mecz? Ja nie mogę. Jebany chuj. Dobra, to jest druga minuta gol. To jest druga minuta FF, byczku. Oj, tak, tak! 5 meczy, 2 winy. To jest osiągalne, imo. To jest naprawdę, imo, osiągalne. I to musi być bramka! Tak jest, Ginola, trzecia minuta. I to jest poddanie i brakuje nam w tym momencie tylko i wyłącznie jednego wina do czwartej dywizji, znaczy trzeciej chyba dywizji, moi drodzy. 7:11 jak coś, zostało mi 50 minut. No i 3 mecze, no chyba się uda. Nie chcę peszyć jeszcze, no bo wiadomo, może się wydarzyć wszystko, ale chyba się uda.
No to było zbyt proste. Poddał to! Poddał to! 50 minut przed czasem, moi drodzy. 50 minut przed czasem. Nie wierzę. Ej, naprawdę. Cieszę się dzisiaj chyba bardziej niż jak Eusebio trafiłem. Ja nie mogę, ale się zmęczyłem, bo generalnie jeszcze kwalifikacje grałem, których wam nie pokazałem. Jeszcze punkty do tych kwalifikacji wbijałem, bo mi brakowało 1000. Więc ja jestem aktualnie chyba po 6-godzinnej sesji FIFA, ale mamy, widzę, tą trzecią rangę. Chodźmy oddać komuś te dwa winy. Chodźmy otworzyć sobie paczuszki za nagrody i chodźmy wydropić, nie wiem, <laughs> nie wiem co, już mam w dupie. A ja miałem wina oddać, to ja zapomniałem, <laughs> ja gram kurwa jak debil. Ja już mam mózg grzany, dobrze przyjacielu, już. Proszę, masz. Dla ciebie. Tato, jeszcze potroluję jakiegoś typa bez sprintu. Eusebio bez sprintu, moi drodzy. Eusebio bez sprintu. No kurde, przewaliłem z taką fineską, no daj przewalić fineską. Dasz? O, właśnie tak! W ten sposób. <laughs> Właśnie tak chciałem. Nie, w ogóle nie strzeliłem żadnego gola takim strzałem jeszcze chyba w TF Champions. Dobra, teraz chodźmy, poddajmy tą grę. Dasz mu wina czy nie? On ma, nie no, ma nick win, widzowie. Tak, on już ma jednego wina, nie? W nazwie, to nie potrzebuje drugiego. Nie, no jestem chujem, przepraszam, że jestem chujem, ale muszę, jakby muszę poprawić humor przynajmniej tym, że <laughs> win nie dostał wina. Dobra, moi drodzy, koniec, Jezu, ukończone, jak mi dobrze, jak mi dobrze. Minus jest taki, i to jest spory minus, że aktualnie piłkarze Team of the Week są pałe troszkę i jak sami widzicie, no nie ma tu nic ciekawego. No mamy Hendersona w sumie, który jest walkoutem, który się tam na pewno kiedyś przyda, no raczej nie będzie grywalny, no ale myślę, że jako tako tam powiedzmy coś. I drugim pikiem jest Konsa, także Pogers Konsa, miło cię widzieć w naszym zespole. Tak wyglądają nasze piki z futów, a tak wygląda opening. Mamy 5 paczek, moi drodzy, bo jeszcze za kwalifikacje, których też nie otwierałem. I zobaczmy, co uda nam się wydropić. Jestem tak zmęczony. To pozwólcie, że sobie zostawię, bo piłkarze Team of the Week są tragiczni, także tego dzisiaj nie otwieramy z wiadomego powodu. No i zobaczymy. Moi drodzy, uwaga, na sam początek nic ciekawego. Ej, teraz jak przestałem wydawać hajs na tą FIFA, to tak bardziej doceniam te paczki trochę. <laughs> Czy przestałem wydawać hajs? No nie ma eventu. <laughs> Opening już był z tego, no wiecie, o co chodzi. No, póki co nie popisują się te paczuszki. Miejmy nadzieję, że być może ta odda coś ciekawego. No niezbyt, także liczmy na ostatnią, no cokolwiek. Cokolwiek ciekawego, pliska. Sprzedajmy sobie tych. No i uwaga, moi drodzy, zwieńczenie całego dzisiejszego dnia. Moich starań nocnych. Tego, że jestem tak zmęczony, że jak pójdę spać, to już nie wrócę. Jest inform, przynajmniej to, niemiecki inform, SPO, Hummelsik albo Miller, zajebiście. Przyjmuję na klatę. Millerku, przyjmuję cię. Jestem, widzowie, tak zmęczony. O, jeszcze Alex Moreno, siema. Ibrahimowicz, dobra, ej, fajna, ale fajna paczuszka. Podoba mi się ta paczuszka. Moi drodzy, idę spać, idę spać, jest dalej, jeszcze nie wyzdrowiałem do końca, już jakieś nocki pojebane <laughs> robię. Posrało mnie już do reszty, no ale mówi się trudno, moi drodzy.